Siemanko, cześć, z tej strony Łukasz, witam Was na kanale Ograj Buka. W dzisiejszym odcinku przygotowałem kupon na nadchodzący weekend, ale tym razem zabraknie na nim piłki nożnej. Już jutro, w sobotę 11 lipca, 53. gala KSW i dlatego dzisiaj obstawiam MMA. W tym odcinku również będą szczegóły akcji promocyjnej bukmachera Betclic. Zapraszam. Postanowiłem, że wytypuję wyniki dwóch najważniejszych głównych walk tego wieczoru. Zaczynamy od starcia Borysa Mańkowskiego z Marcinem Wrzoskiem. Panowie już za pośrednictwem mediów i internetu napsuli dosyć dużo sobie krwi, powymieniali swoje zdania na swój temat i teraz będą mieli szansę załatwić tę sprawę po prostu w ringu. Jak to bardzo ładnie powiedział Marcin Wrzosek, mają to szczęście, że są zawodnikami MMA i mogą swoje sprawy załatwiać po męsku, dać sobie po mordzie, bez żadnych konsekwencji prawnych, więc myślę, że będziemy świadkami dobrego starcia. Żeby panowie mogli się spotkać w klatce, Borys Mańkowski musiał zejść z wagi, natomiast Wrzosek musiał przytyć. To daje przewagę Mańkowskiemu, zawsze jest lepiej z wagi schodzić. Ale Wrzosek nie bez przyczyny ma swój przydomek zombie. Jest po prostu bardzo wytrzymały i nie daje się znokautować. Tylko raz w swojej karierze przegrał właśnie przez nokaut. Więc jeśli Mańkowski nie podpali się w pierwszej rundzie i nie wystrzela i będzie dobrze przygotowany kondycyjnie i miał dobrą taktykę na to spotkanie i po prostu wytrzyma kondycyjnie z Wrzoskiem, to myślę, że swoim doświadczeniem i siłą będzie mógł wygrać z Wrzoskiem, ale wątpię, żeby skończył go przed czasem. Raczej myślę, że o wyniku tej walki zadecydują sędziowie. Dlatego mój typ to zwycięstwo Borysa Mańkowskiego przez decyzję sędziowską. I przechodzimy do walki wieczoru. Starcie Mateusza Gamrota z Normanem Parke'iem to coś więcej niż wydarzenie sportowe. Na pewno wszyscy fani MMA doskonale znają historię konfliktu między panami. To będzie już trzecie ich starcie, a każdy fan MMA lubi takie trylogie i takie historie. Tyle złej krwi i trash talku, ile jest między nimi, nie było chyba nigdy w polskim MMA. Dodatkowo Gamer z Irlandczykiem po raz pierwszy zawalczą na dystansie mistrzowskim 5 rund po 5 minut. A biorąc pod uwagę to, jak intensywnie i zażarcie walczyli ze sobą w Dublinie na KSW 40, no to myślę, że będziemy świadkami walki na wyniszczenie i to dosłownie. Wydaje mi się jednak, że Polak ma więcej atutów po swojej stronie, dlatego stawiam, że to Gamrot będzie jutro dzierżył pas mistrzowski.
A już dzisiaj, czyli 10 lipca, swoje pierwsze urodziny na polskim rynku obchodzi bukmacher Betclic i z tej okazji uruchamiają promocję urodzinową. Wszyscy nowi gracze, którzy pomiędzy 10 a 16 lipca założą swoje konto i wpłacą depozyt, dostaną dodatkowy bonus. To znaczy, że przy rejestracji w Betclicu oprócz tego, że dostajesz 50 zł bez ryzyka po wpisaniu kodu PROMKAVIP, dostaniesz również dodatkowy bonus, który zostanie uruchomiony 17 lipca do godziny 18 i to będzie nawet kwota do 2000 zł. To mogą być mniejsze lub większe kwoty, ale każdy nowy gracz zostanie nagrodzony takim bonusem. Ale podkreślam jeszcze raz, bo to bardzo ważne, to jest promocja skierowana do nowych użytkowników. Tylko dla tych, którzy założą swoje konta na Betclic pomiędzy 10 a 16 lipca. Dokładny regulamin tego konkursu znajdziecie w komentarzu do tego filmiku. No a jeśli nie macie jeszcze konta na Betclic, no to to jest, myślę, że bardzo dobra okazja na to, żeby takie konto założyć. I na koniec tradycyjnie tak oto prezentuje się mój kupon, tym razem, tak jak mówiłem, bez piłki nożnej, tym razem tylko MMA z okazji 53. gali KSW. Pamiętajcie o promocji Betclic i widzimy się już w następnych odcinkach w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia, cześć!